Witam wszystkich serdecznie o trzeciej nad ranem, chyba już nad ranem, i zapraszam na wtorek na godzinę 17 oraz na godzinę 18:30 kot mi przastu, na streamy z następujących imprez, że tak się wyrażę. Jedna rzecz to Pol Team B gra, a druga sprawa jest taka, że będę streamował turniej Just Get Workers, taki tam wewnętrzny mały turniej, większość graczy to gracze z platyny, więc trochę może się pouczymy tego, będę raczej starał się rozłożyć na czynniki pierwsze w jakiś tam sposób, w jakim to wyjdzie i grę tak w ramach rozgrzewki, a potem o godzinie 19:30 Pol Team B. To jest raz, to jest dwa, raz, a trzy. Sprawa jest taka, że potrzebuję kogoś, kto naprawiłby te skrypty, które mam tutaj w tym miejscu, co widzicie, niestety nie wyświetlają mi się tak jak należy, nie pokazuje, czy coś jest live, czy też nie, więc jak wyjdziecie na stream, będziecie chcieli obejrzeć stream, sprawdźcie mój kanał, czy ja tam jestem, czy streamuję, czy też nie. Dobra, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.